Kreda na tablicy krzyczała. Dla innych uczniów był to suchy, normalny dźwięk, ale dla Davida brzmiał jak paznokcie drapiące wnętrze jego czaszki. Kołysał się lekko na krześle, próbując uspokoić burzę bodźców. Tykanie zegara było jak dźwięk młotka. Zapach perfum dziewczyny siedzącej obok dusił go, a światło słoneczne odbijające się od tablicy tworzyło blask, który rozbijał mu wzrok. Jednak pośród tego chaosu liczby na tablicy były dla niego schronieniem. Były idealne, logiczne, przewidywalne. Były jedyną rzeczą w sali, która miała sens, aż jedna z nich przesunęła się z miejsca. Błąd w równaniu. Krzyk kredy został zastąpiony przez błąd, który w jego umyśle brzmiał jak grzmot. Klara, matka Davida, mieszała kawę w filiżance, mimo że była już zimna. Spotkanie w szkole tego dnia pozostawiło w jej ustach ten sam gorzki smak. Thomas, jej mąż, obserwował ją z drugiej strony kuchennego stołu, a jego milczenie było próbą wsparcia, która w tej chwili wydawała się przepaścią. Znowu nazwali go zakłócającym spokój, powiedziała Klara, a słowo to brzmiało jak trucizna. Zakłócającym spokój, bo kołysze się, żeby się uspokoić, bo nie patrzy w oczy, kiedy dyrektorka z nim rozmawia. Dali mi trzystronicowy raport o niewłaściwym zachowaniu Davida. Trzy strony. I w żadnej z nich, Thomas, w żadnej z nich nie było ani słowa o tym, że przeczytał wszystkie książki z fizyki, jakie mamy w domu. Nie wspomniano, że rozłożył na części nasz stary komputer, żeby zrozumieć, jak działa. Dla nich David jest zbiorem symptomów, którymi trzeba się zająć, nie umysłem, który trzeba pielęgnować. Wstała i zaczęła chodzić w kółko. Pamiętam zeszłoroczne targi naukowe. Spędził dwa miesiące, budując model Układu Słonecznego w skali, z kołami zębatymi, które sprawiały, że planety obracały się po swoich właściwych orbitach. Był idealny. Podczas prezentacji był przytłoczony. Nie mógł mówić. Po prostu stał tam, kołysząc się. Nauczycielka dała mu ocenę za udział. Za wysiłek, napisała. Wysiłek. Obliczył orbitę Marsa. A oni widzieli tylko dziwnego chłopca, który nie potrafił mówić. Chcą, żeby się zintegrował. Chcą, żeby bawił się piłką na przerwie, żeby rozmawiał o grach wideo. Nie rozumieją, że dla niego piękno nie tkwi w tym. Piękno tkwi w symetrii płatka śniegu, w logice kodu programistycznego, w elegancji równania matematycznego. Próbują nauczyć ptaka pływać i oskarżają go o to, że jest złym pływakiem, nie zastanawiając się nawet, czy może został stworzony do latania. A moja obawa, moja obawa jest taka, że pewnego dnia, jeśli będą tak nalegać, on w końcu im uwierzy. Uwierzy, że jest destrukcyjny i im nieodpowiedni. I przestanie latać na zawsze. Droga przez fałszywe nadzieje była wybrukowana raportami pedagogicznymi i uśmiechami pełnymi dobrych intencji.
Jeszcze zanim David trafił do klasy pana Harrisona, szkoła wdrożyła już cały arsenał strategii integracyjnych, które bardziej przypominały próby wymazania go z życia. Był plan socjalizacji, kierowany przez szkolną doradczynię panią Albright. Celem było wymuszenie pozytywnych interakcji. Przełożyło się to na zmuszanie Davida do udziału w grach grupowych podczas przerw, co było chaotycznym i nieprzewidywalnym doświadczeniem, które niezmiennie kończyło się tym, że chował się w łazience, aż zadzwonił dzwonek. Kolejną nadzieją był tutor umiejętności społecznych, młody student psychologii, który próbował nauczyć Davida utrzymywania kontaktu wzrokowego poprzez system nagród w postaci naklejek. David nauczył się patrzeć na punkt między oczami nauczyciela przez trzy sekundy, aby zdobyć naklejkę w kształcie gwiazdy, ale jedynym rzeczywistym rezultatem było nowe źródło niepokoju i poczucie, że jego naturalny sposób bycia jest zasadniczo zły. Najbardziej bolesną próbą była terapia narracyjna. Szkoła zatrudniła specjalistę, który miał stworzyć krótkie opowiadania, które nauczyłyby Davida, jak zachowywać się w określonych sytuacjach. Kiedy kolega opowiada dowcip, David powinien się uśmiechnąć, nawet jeśli go nie rozumie, głosiła jedna z instrukcji. Klara i Thomas obserwowali, jak ich syn próbuje odtworzyć te wyreżyserowane emocje, a jego uśmiech był niezręczny i smutny. Każda z tych strategii wiązała się z obietnicą. To pomoże mu nawiązać kontakt. To sprawi, że będzie bardziej przystępny. To przygotuje go do prawdziwego życia. Ale prawdziwe życie, które budowali dla Davida, było sceną, na której był kiepskim aktorem, zmuszonym do nauczania się kwestii z sztuki, która nie miała dla niego sensu. Nadzieja znikała wraz z każdym raportem postępów, który mierzył jedynie jego dostosowanie, nigdy jego szczęście ani intelekt. Byli tak obsesyjnie skupieni na wygładzaniu krawędzi Davida, że nie zauważyli, iż niszczą cenny klejnot, który się w nim krył. Pan Harrison był dobrym nauczycielem, szanowany, doświadczony, z mistrzowską znajomością matematyki. Jego lekcje były sanktuarium logiki i porządku, a on kierował nimi z spokojną powagą. Tego dnia był w szczytowej formie, wyjaśniając na tablicy równanie różniczkowe, potwora złożonego z wielu linii, który sprawiłby, że większość dorosłych zaczęłaby się pocić. Poruszał się z pewnością siebie dyrygenta, kreda tańczyła na jego palcach, ale być może z powodu braku snu lub zwykłego roztargnienia popełnił błąd. Mały błąd w znaku jednej ze zmiennych drobny szczegół, który jednak niczym źle umieszczona belka podważał całą strukturę równania. Nie zauważył tego i kontynuował, budując dowód na tej wadliwej podstawie. W tym Głębi sali David zaczął kołysać się coraz szybciej. Błąd na tablicy krzyczał do niego jak fałszywa nuta w doskonałej symfonii. Czuł ten błąd fizycznie, jakby swędzenie w mózgu. Nie, nie, wyszeptał niemal niesłyszalnie do siebie. Kilku uczniów siedzących w pobliżu usłyszało to i zachichotało. Znowu ten dziwak, szepnął jeden z nich. David zaczął się kołysać jeszcze intensywniej, bębniąc palcami po stole. Zacisnął oczy, nie mogąc znieść widoku tej logicznej niedoskonałości. W końcu nieco głośniej wyrwało mu się słowo „mniej, znak jest mniejszy”. Pan Harrison zatrzymał się, odwrócił się marszcząc brwi, a na jego twarzy zaczęła pojawiać się irytacja. Był mistrzem w tej sali. Jego autorytet opierał się na nieomylności. Przerwanie, zwłaszcza przez najbardziej nieobecny i problematyczny uczeń w klasie, było obrazą. Cicho, David, powiedział stanowczym głosem, nie biorąc nawet pod uwagę takiej możliwości. Odwrócił się z powrotem do tablicy, gotowy kontynuować. Ale ziarno wątpliwości zostało zasiane. Znajdował się na rozdrożu. Z jednej strony jego zawodowa duma, a z drugiej dziwaczny, uporczywy szept jego najbardziej enigmatycznego ucznia. Pan Harrison próbował wrócić do rozumowania, ale szept Davida odbijał się echem w jego głowie. Znak jest mniejszy. Spojrzał na równanie. Wydawało się poprawne. Uczył tego w ten sposób od piętnastu lat. Zignorowanie chłopca było najłatwiejszym rozwiązaniem. Wysłanie go do dyrektora za zakłócanie porządku byłoby standardową procedurą. Ale wtedy w umyśle nauczyciela wydarzyło się coś niezwykłego. Był to impuls, anomalia w jego perfekcyjnie zaplanowanej rutynie. Przypomniał sobie raport Davida, słowa wyłączony, izolowany. Ale przypomniał sobie również oczy chłopca, które nigdy nie patrzyły na niego, ale wydawały się widzieć rzeczy, których nikt inny nie widział. Gestem, który zaskoczył samego siebie, odłożył kredę. Powoli odwrócił się i spojrzał na klasę, która teraz obserwowała scenę z chorobliwą ciekawością. Cisza zapadła jak ciężki płaszcz. Śmiechy ucichły. Co powiedziałeś, David? Zapytał pan Harrison, a jego głos był teraz pozbawiony irytacji, nacechowany neutralnością, która była jeszcze bardziej niepokojąca. David skulił się, a jego twarz zbladła. Nie spodziewał się, że zostanie zauważony. Uwaga trzydziestu par oczu była torturą. Nie odpowiedział. Pan Harrison powoli przeszedł między rzędami ławek, aż zatrzymał się obok Davida. Nie dotknął go. Po prostu podał mu kawałek białej kredy. Pokaż mi, powiedział łagodnie. Cała klasa wstrzymała oddech. To była nie do pomyślenia propozycja. Zaproszenie dziwaka, chłopca, który ledwo mówił do tablicy, aby poprawił najzdolniejszego nauczyciela w szkole. David spojrzał na kredę, jakby była rozżarzonym węglem. Całe jego ciało drżało. Nie chciał tego.
Ale błąd na tablicy przyciągał go, potrzeba przywrócenia porządku była silniejsza niż strach. Powoli, z drżącymi nogami wstał. Każdy krok w kierunku tablicy trwał wieczność. Ten dwudziestometrowy korytarz był najdłuższą podróżą w jego życiu. Zwrot nie był dźwiękiem, ale zdumiewającą ciszą całej szkoły, która była świadkiem radykalnego i niewytłumaczalnego aktu wiary. Drżącą ręką David chwycił kredę. W momencie, gdy jego palce dotknęły wapiennej powierzchni, nastąpiła przemiana. Strach ustąpił, zastąpiony intensywną koncentracją. Nie był już w sali pełnej ludzi. Był sam z liczbami, w swoim schronieniu. Jego ręka poruszała się z szybkością i pewnością, które kontrastowały z jego wcześniejszym wahaniem. Nie wymazał całej pracy pana Harrisona. Z chirurgiczną precyzją zakreślił nieprawidłowy znak plus. Obok przepisał ten konkretny fragment równania, teraz z znakiem minus. Następnie jego ręka przeleciała po tablicy, poprawiając trzy kolejne wiersze obliczeń, korygując skutki tego początkowego błędu. Nie napisał ani słowa, tylko cyfry, symbole i linie. To była czysta matematyka, liryczna w swojej logice. Kiedy skończył, nie odwrócił się do klasy. Po prostu odłożył kredę na stojak i nie patrząc na nikogo, wrócił do swojej ławki, kuląc się w niej, jakby chciał zniknąć. W klasie panowała absolutna cisza i szok. Pan Harrison patrzył na tablicę, nie na błąd, który popełnił, ale na elegancję poprawki. Była idealna, genialna. Odwrócił się do klasy z szeroko otwartymi oczami. Cóż, powiedział ochrypłym głosem. Myślę, że wszyscy powinniśmy podziękować Davidowi za to, że uchronił nas dzisiaj przed nauczeniem się błędnej koncepcji. Nikt się nie roześmiał. Po raz pierwszy nie widzieli w nim dziwnego chłopca. Widzieli geniusza. Później tego samego dnia pan Harrison zadzwonił do Klary i Tomasa. Prawdziwe zwycięstwo nadeszło, gdy odebrała Klara, spodziewając się kolejnej skargi. Proszę pani, powiedział nauczyciel, a jego głos był pełen powstrzymywanego wzruszenia. Nie dzwoniłem, żeby porozmawiać o zachowaniu pani syna. Dzwonię, żeby powiedzieć, że w ciągu dwudziestu lat pracy jako nauczyciel nigdy nie spotkałem umysłu takiego jak jego. Bardzo mi przykro, nie dostrzegałem tego. Po raz pierwszy od lat Klara płakała przez telefon z powodu czegoś radosnego. Szkoła była pusta. Jedynym dźwiękiem było brzęczenie żarówek i odgłos deszczu uderzającego o okna. Pan Harrison siedział sam w swojej klasie, na jednej z ławek patrząc na tablicę. Nie wymazał jej. Nieskazitelne, pośpieszne pismo Davida nadal tam było, obok jego własnych, nieudolnych bazgrołów. Czuł się jak oszust we własnej klasie. Przez lata był dumny ze swojej umiejętności przybliżania matematyki uczniom. Uważał się za dobrego nauczyciela, ale co zrobił z Davidem? Zignorował go. Co gorsza, odrzucił go. Wziął kartę Davida i przeczytał ją ponownie.
Słowa rzucały się w oczy, trudności w interakcji, powtarzalne zachowania, opór wobec poleceń. Wszystkie były prawdą, ale tylko częściową, krótkowzroczną. Były to opisy opakowania, bez żadnej wzmianki o zawartości. A on, nauczyciel logiki i rozsądku, zaakceptował opakowanie bez zastrzeżeń. On, który uczył swoich uczniów, aby szukali dowodów i nie przyjmowali niczego za pewnik, zaakceptował etykietkę uczeń problemowy dla Davida, nie szukając żadnych dowodów przeciwnych. Dowód był tam przez cały czas, w oczach, które unikały jego wzroku, ale pochłaniały książki, w ciszy, którą mylono z brakiem zainteresowania, ale która w rzeczywistości była głęboką koncentracją. Poprawka Davida na tablicy nie była aktem buntu. Była wołaniem o pomoc błyskotliwego umysłu, tonącego w systemie, który uparcie traktował go jak osobę upośledzoną. Pan Harrison poczuł głęboki wstyd. Niemal złamał najbardziej fundamentalną zasadę swojej dyscypliny, że prawda nie zależy od tego, kto ją wypowiada. Prawda jest po prostu prawdą. A prawdą było, że najbystrzejszy umysł, jaki kiedykolwiek spotkał, krył się w ciele ucznia, którego najmniej rozumiał. Nie był tylko nauczycielem, który popełnił błąd w obliczeniach. Był człowiekiem, który omal nie popełnił błędu, marnując geniusz. Incydent z tablicą nie zmienił Davida z dnia na dzień w gadatliwego i towarzyskiego dziecka. Nadal był Davidem, ale szkoła zaczęła się zmieniać wokół niego. Pan Harrison stał się jego największym obrońcą. Dostosował swoją metodę, proponując Davidowi zaawansowane zadania matematyczne do rozwiązania w ciszy, zamiast zmuszać go do udziału w dyskusji. Wyjaśnił klasie w prosty sposób, że istnieją różne rodzaje inteligencji i musimy szanować je wszystkie. Złośliwe przezwiska ustąpiły miejsca pełnemu szacunku. Niektórzy uczniowie zaczęli nawet prosić Davida o pomoc w matematyce, podsuwając mu zeszyt i czekając, aż wskaże błąd. Była to cicha i funkcjonalna forma komunikacji. Największą zmianą było utworzenie pozalekcyjnego klubu nauki i matematyki, prowadzonego przez pana Harrisona, który stał się schronieniem dla Davida. Tam mógł budować roboty, programować i dyskutować z nauczycielem o fizyce teoretycznej, bez presji nawiązywania kontaktów. Klara i Thomas nadal borykali się z trudnościami. Świat nadal był dla ich syna hałaśliwym i czasami wrogim miejscem. Ale teraz nie byli już sami w swojej walce. Szkoła, która wcześniej była źródłem frustracji, stała się sprzymierzeńcem.
Nadzieja nie polegała już na tym, że Dawid zmieni się, aby dopasować się do świata. Nadzieja była taka, że świat, a przynajmniej jego mała część, w końcu zaczyna się zmieniać, aby dopasować się do Davida. Nadal chodził po korytarzach, jakby był we własnym wszechświecie, ale teraz nikt już nie postrzegał tego jako dziwactwa. Widzieli to jako szczególną orbitę błyszczącej planety, którą w końcu mieli zaszczyt odkryć. Geniusz często nie krzyczy, aby zwrócić na siebie uwagę. Szepcze na częstotliwości, którą słyszą tylko ci, którzy naprawdę chcą go usłyszeć. Jeśli ta historia skłoniła cię do refleksji, poruszyła twoje serce, okaż swoje wsparcie, polub, skomentuj swoje wrażenia i zasubskrybuj kanał. Twoja interakcja pomoże tej wiadomości dotrzeć dalej, być może nawet do nauczyciela lub rodzica, który potrzebuje przypomnienia, aby dziś spojrzeć poza ciszę.